Wojciechu, co uważasz o budowaniu kompleksowo domu od A do Z z jedną firmą, czyli od przysłowiowego fundamentu do wykończenia wnętrza pod klucz?
Uważam, że to jest najlepsze, co możemy zrobić. Przede wszystkim dlatego, że niezależnie na którym etapie coś pójdzie nie tak, macie jedną osobę. Macie kogoś odpowiedzialnego od wszyst- za wszystko od początku do końca. Jeśli nawet na jakimś etapie nastąpi jakiś błąd, jakaś usterka, to nie będzie to wasze zmartwienie, tylko wykonawcze. Macie osobę odpowiedzialną za wszystko od A do Z. Macie jedną gwarancję świadczoną przez jedną firmę. Jest to po prostu dużo prostsze. Być może kosztuje to więcej niż, znaczy nawet na pewno kosztuje to więcej niż w systemie gospodarczym i prawdopodobnie kosztuje to troszeczkę więcej, niż gdybyście wszystkich poszczególnych fachowców znaleźli na własną rękę. Natomiast jest to przede wszystkim, przede wszystkim rozwiązanie bezpieczne, po drugie najczęściej dużo szybsze, bo to firmie zależy, żeby jak najszybciej wybudować dom i rozliczyć się z Wami i zająć się następną budową, a nie jak to ma często miejsce w momencie, kiedy macie kilkanaście etapów budowy, jeden się przesunie, kładzie Wam całą realizację. Szanujecie, po prostu oszczędzacie swój czas, nerwy i zdrowie. I moim zdaniem warto w tym, w czasie, kiedy wasz dom się buduje, po prostu zarabiać pieniądze, a swoje pieniądze powierzyć komuś, kto rzetelnie wykonuje swoją pracę.